Jak dotąd kariera Wojciecha Szczęsnego w FC Barcelonie nie toczy się tak, jak spodziewali się fani futbolu znad Wisły. Kultowy już Wojciech musiał czekać do 4 stycznia na swój debiut w barwach Barcy, aż wreszcie zagrał w wygranym 4-0 meczu Pucharu Króla z Barbastro. Przed Barceloną napięty terminarz i gra na czterech frontach. Hiszpańskie media śledzące z bliska to, co dzieje się w klubie, wprost piszą o nadziei Szczęsnego. Czy Polak będzie grał więcej? Dwa gole Roberta Lewandowskiego, a także trafienia Erika Garci i Pablo Torre zapewniły FC Barcelonie spokój i gładki triumf nad czwartoligowym UD Barbastro. Katalończycy bez najmniejszych problemów awansowali do kolejnej rundy krajowego pucharu i czekają już na kolejne wyzwania, także pucharowe. W środę 8 stycznia zagrają z Atletikiem Bilbao w półfinale Superpucharu Hiszpanii. Czy w tym spotkaniu, tak jak w meczu z Barbastro między słupkami, zobaczymy Wojciecha Szczęsnego? Rozważania na ten temat podejmują katalońskie media, które zastanawiają się nad decyzją, którą podejmie wkrótce Hansi Flick. Sergi Capdevila z katalońskiego Sportu pisze wprost. Logika podpowiada nam, że Iñaki Peña pozostanie w bramce, a Szczęsny, o ile bramkarz z Alicante nie popełni serii błędów, otrzyma nagrodę pocieszenia w postaci Copa del Rey. Dziennikarz zwraca uwagę na to, że Peña do tej pory był niekwestionowanym numerem 1. Od momentu kontuzji Marca André ter Stegena wystąpił we wszystkich meczach Ligi Mistrzów i La Liga. W wielu spisywał się bardzo dobrze. Capdevila zauważa rozwój Peñi, który w porównaniu do poprzedniego sezonu jest znacznie pewniejszym punktem Barcelony. Capdevila przypomina, że Iñaki Peña nie ma najlepszych wspomnień z Superpucharem Hiszpanii. 14 stycznia 2024 roku zagrał w swoim pierwszym finale i puścił aż 4 gole. Barcelona przegrała z Realem Madryt 1-4 i trofeum poleciało z piłkarzami Carlo Ancelottiego prosto do stolicy Hiszpanii. Czas pokaże, jaką decyzję podejmie Hansi Flick. Początek meczu Atletiku z Barceloną w środę 8 stycznia o 20 czasu polskiego.